Hello, hello! Zapraszam Was na vloga z życia Majeczki, kaskadereczki. Woohoo! Yeah! Dobra, dzisiaj jedziemy do Polanicy. <laughs> I to jest, nie śmiejcie się ze mnie, dobra, to jest mój pierwszy vlog na YouTube. <laughs> Ale dobrze, dzisiaj jedziemy do Polanicy. Już mam koszuleczkę klubową ubraną. Dobra, ja się już pomalowałam, ale no, dobra, ja się już spakowałam i pokażę wam, co biorę. Zrobimy sobie tosty na teraz i na podróż. Pamiętajcie, że trzeba coś zjeść. Tak. Okej, mamy toster i <clears throat> to będzie trochę kontrowersyjne, ale ja nie robię tostów z serem. Ja robię nutellą. No i chcę tą nutellę sobie wziąć, co nie? A Nutella robi mi za statyw. Yeah! Ogólnie, kochani, już jadę windą i będziemy jechać i yeah! Unboxing tego. Paczki PR z Jakubsa. Kochani, idziemy właśnie do toalety.
No.
I śmierdzi.
Bardzo śmierdzi.
Kochani, my już dojechaliśmy.
Dokładnie.
Czekamy na ten. Także no.
Wakey, wakey.
Kochani, my właśnie idziemy, nie wiem w sumie gdzie, ale idziemy pod daszek, bo my czekamy, nie wiem, na przyjęcie czy coś, idziemy z walizkami. My już dojechałyśmy, jesteśmy w pokoju, mamy w trójkę i będzie się działo.
Będzie!
Ogólnie idziemy teraz do jakiegoś teatru, poglądać inne zespoły. Kochani, my już wyszliśmy z teatru. My już wyszliśmy z teatru, bardzo nam się podobało.
Tyle powiem.
I byli bardzo ładni jacyś Słowacy.
No, nie, że tak.
Taki pierwszy od lewej. Hejka. My już jesteśmy po kolacji. W tym dniu było już na tyle, także widzimy się w drugi dzień. Do zobaczenia. Hejka, kochani, witam was w drugim dniu vloga z Polanicy. Znaczy to jest do was kolejna część tego vloga, ale do nas już to jest drugi dzień. Właśnie idziemy na śniadanie. My już jesteśmy po śniadaniu. Musimy wejść na trzecie piętro. O, to już nasze piętro. Ogólnie się teraz będę malować, bo w sumie czemu by nie. Kochani, my właśnie idziemy do Biedronki na wyprawę na zakupy.
Będziemy jeść.
Będziemy dużo jeść. Kochani, robimy unboxing jajek Kinder Joyów ze Stranger Things. Cicho, ja nagrywam vloga.
Kochani, my właśnie idziemy na jakąś paradę i będziemy za niedługo tańczyć za jakieś
5 godzin! Yeah!
Nikola na vlogu! Kochani, my właśnie idziemy na paradę, mamy tutaj fajne takie flagi promujące nas, także fajnie.
Jestem Mika.
Tutaj byliśmy w teatrze i czekaliśmy, aż zatańczymy. Kochani, my właśnie jesteśmy po występie, oczekując na wyniki, ale idziemy już do naszego, nie wiem, pensjonatu, do naszej willi. Także pozdrawiamy.
Załamane. Jesteśmy załamane.
Będzie dobrze! Hejka kochani, witam was w dniu trzecim, już ostatnim tego vloga. Także dzisiaj powrót do domu. Zapraszam. My idziemy na śniadanie. Będzie dobrze. Będzie tanio. Kochani, my już jesteśmy po śniadanku. Wiem, że ten vlog wygląda prawie tak samo, ale będzie fajnie, bo będziemy w autokarze. Hejka kochani, my właśnie idziemy gdzie? Na galę.
Dokładnie.
Ogólnie nie tańczymy na gali, ale...
Ale też jest dobrze.
Ale kto nie...
Może coś wygramy.
Ale w regulaminie jest napisane, znaczy tak, że jak ktoś nie tańczy, to nie jest jednaczne z tym, że nic nie wygrał, więc... Co?
Nie, już nie ma machania.
Bo to, że ktoś nie tańczy, to nie jest jednaczne z tym, że nic nie wygrał.
Tak, Maju, właśnie tak jest.
Dokładnie.
Tak się dzieje tutaj, takie rzeczy właśnie.
Ale i tak
Maja to jest moja idolka.
Ej, oja, oja, swoboda moja.
Kochani, nie wiem, jak to się stało, ale wygraliśmy jakiś puchar.
Nie wiem w ogóle za co, ale...
Nie wiem.
My jesteśmy teraz w toalecie i ogólnie będziemy za chwilę jechać. Także...